Podaj daty pierwszej i drugiej wojny światowej. O nie. W daty jestem najgorsza. Pierwsza to będzie jakiś 1772. Nie? A co podałam? Czego to była data? No bo była taka data. To coś musiało być ważnego, bo bym nie wymyśliła takiej liczby. Rozbiór Polski. No. To też ważna data. Jebłaś się o 200 lat? Upsik. A drugiej wojny światowej to chyba ktoś tam pisał, i wydaje mi się, że to było to 1900. Ale ona by tak krótko trwała? 39? No to krótko. Krótko, 6 lat. A dzień? O kurwa, no weź nie wymagaj. Ja się jebłam o 200 lat z jedną datą, ty mi może o daty konkretne to się mnie nie pytaj. Krótko 6 lat? No bo mi się wydawało, że to jakoś dłużej. Dat Pankos, dzięki za premika, witam serdecznie. Ja jestem tragiczna i okropna z przedmiotów humanistycznych. Wszystkich. Z polskiego, z historii, wszystkiego. Nie pytajcie mnie, nie dziwcie się, że nie wiem.
No bo mówicie pierwszy dzień września, dziś rocznica, a ja nawet nie wiem, której kurwa rocznica, czy tej pierwszej, czy tej drugiej, no. Więc mnie zostawcie w spokoju. Poza tym mi się wydawało, że był jakiś większy odstęp od tych kurwa wojen światowych, dlatego dałam 1700. No.